Pańskie prywatne sprawy.
Okej, dziękuję.
Pamiętaj, nie musisz
Dobra, jestem po umowie na pracę, widzowie, tak. Czy na pracę, do domu, no.
Jutro dostanę od Bergera materiały, które umożliwią mi rozprawienie się z Rosjanami. Do tego czasu Berger jest uciekany.
I będę musiał sam sobie budować dom. I to jest idealnie też trzeci odcinek z serii.
Niech pan się odpręży, wypompi i poczeka. Potem może go pan przesprężyć.
Ale niestety za dwa odcinki stracę ten dom.
Idę szukać swojego przyjaciela.
Bo niestety wynająłem go ino na chwilę. O, takiego domu nie będę miał. W sumie to już na samym domu stracę dom. W następnym odcinku stracę dom. Ale dzisiaj
To zabawnie. Potem sobie spokojnie porozmawiamy.
muszę sobie niestety sam zbudować dom.
Nie rozwal mi tego. Będzie mi jeszcze potrzebne.
No niestety tak.
Rozkoszuj się pięknym widokiem.
No, będzie się długo budowało ten dom, ale zaczynamy w ogóle od takiego czegoś. Nie, zaczynamy od gleby. O kurde, nie patrzcie.
Patrzy na
Okej, dobra, już jestem. Tylko tutaj trzeba...
Opracowanie wersji polskiej Krzysztof Mościcki.
Muszę poczekać trochę.
Czytał Kacper Tobiszewski.
Widzowie, muszę sobie, ja niestety będę musiał sam pracować, więc przyda mi się w ogóle koparka. W dalszej części nawet dźwig. Koparka mi się już przyda.
Jeszcze dzisiaj w szóstce o 20:00 agenci NCIS Los Angeles.
Czekajcie, bo coś tu, dobra.
O 22:00 Mroczne strony miasta.
Tu będzie mega budowa. Teraz się działa, więc no.
Dwa odcinki i 5 minut po północy więzienna rzeczywistość bez upiększeń i cenzury. Więzienie. Dwa odcinki.
A więc zaczynamy od gleby. No bo cóż by innego niż gleba.
Sponsorami programu są partnerzy Festiwalu Kinematografowego Mastercard Off Camera.
Na początku to jedyne, co ja bym chciał zrobić, to zabezpieczyć tutaj, żeby nikt mi nie wszedł tutaj na budowę i
Sponsorem programu jest producent robotów kuchennych serii 6 marki Bosch z automatycznymi kelnerami.
się nie skaleczył, więc musimy dać tutaj pachołki. Oczywiście. Także wjedziemy koparką. Więc no.
Musimy tutaj zebrać. To, o Jezus Maria, zapadłem się. O kurde. Dobra, latająca koparka. Dobra, tutaj jeszcze. Okej. Okay. To te pachołki są niepotrzebne, bo tutaj wystarczy jeden znak, że tu jest budowa. Tak coś wystarczy i oznajmić ludzi, że tu jest budowa.
Co wy na to?
Budowa. Tak bardziej pod ukos, tak. O! Tak. Budowa. I muszę sobie tutaj jakąś lampę rozmieszczać, żeby mieć światło. Ale to już w sumie w innej części, bo teraz to mi jest niepotrzebne, bo i tak robię w koparce. Dobra, muszę tak trochę właśnie ten teren sobie zgładzić.
Spokojnie.
Czyli tutaj też powinno być tak. Okej. O kurde, zapadłem się w ziemię.
Higgins?
To chyba tak nie powinno wyglądać.
Nie krzycz, tu jestem.
No dobra. Już możemy wyjeżdżać.
To przykre. Miałeś ukraść programy, żeby sprawdzić zabezpieczenie.
Parka nam się już nie przyda za bardzo, no bo tutaj już tak coś powstaje, jak widać.
Łatwizna dla kogoś z twoim doświadczeniem. Brawo za ultradzięki.
Coś już powstaje.
Zainstalowałem czujniki. Kiedy psy wróciły, dostali sucho.
Tutaj właśnie już teraz musimy wejść właśnie na dźwig. I już się właśnie lampy przydały. Także.
Nieładnie. Dlaczego? Przewidziałam twoje działania. To niestosowne. Czuję się dotknięty. Jesteś zły, bo zawaliłeś. Nie. Oszukiwałaś. Kto zakłada czujniki? Zabezpieczeń nigdy za dużo, zwłaszcza że ktoś cię śledzi. Tego nie wiemy. I nie chodzi o moje bezpieczeństwo, tylko o to, że zawsze musisz wygrać.
Dobra, widzowie.
Wezwałaś gliny? Widocznie uruchomiłeś alarm. Nic takiego.
Wytłumacz panom, czemu się włamałeś do własnego domu.
Dobra, koparka już nam się nie przyda.
Wyluzujcie. Przyjechali po mnie.
O Jezus.
Kumu Tuileta, ręce na
Zepsułem asfalt. Teraz tutaj jest straż pożarna potrzebna.
Martin, detektyw z Hawajów.
Dobra. Oczywiście jestem wszystkim w jednym. Strażakiem także jestem. No i już przyjechała. Straż. Muszę to naprawić.
Nie musieliście płacić. Zostałabyś w areszcie.
Okej.
Wszystko dobrze? Tak. Nie pierwszy raz molestują.
Chociaż
Zarzucają ci przywłaszczenie. Powiedz, że to pomyłka.
to się tu przyda. To się nie przyda, ale policja.
To pomyłka.
No, policja by się mogła przydać w sumie.
Całe szczęście. To kradzież. Za co najmniej 500 000.
No, tak żeby tutaj broniła teren.
Co się stało?
Coś, no, żeby tutaj po prostu było bezpiecznie.
Ukradłam cenny eksponat i nie oddam.
Ogólnie z budowy będzie tylko ten jeden odcinek, więc nie wiem, ile on się będzie przesyłał.
Nazywa się Owen Westbury. Ten deweloper zaprosił mnie, żebym zidentyfikowała hawajskie.
I mam... Kurde, i mam nadzieję, że on się w ogóle prześle.
Na miejscu dowiedziałam się, że kupił te przedmioty od Leonarda Kinga, handlarza antyków znanego z plądrowania miejsc świętych. Hiena cmentarna. King powinien siedzieć. Od dawna chcą go dopaść, ale nikt go nie złapał za rękę. Co miałaś zweryfikować? Kilka przedmiotów. Między innymi świętość. Czaszkę chłopca. Dziwaczne. Ponure. Ma ciekawą historię. Moim zdaniem pochodzi z XVIII wieku i należy do zabitego w bitwie dwunastolatka, Makaniego.
Okej, tutaj trzeba jeszcze, jak widać, dać tą rurę.
Zgodnie z legendą chciał zostać wojownikiem, jak jego ojciec.
Tutaj położyć trzeba, bo ona się przyda w dalszej części budowy i oni tam ją potrzebują na dole.
Kiedy Kamehameha najechał Oahu, chłopiec podążył za ojcem na pole bitwy. Najeźdźcy zepchnęli obrońców na brzeg klifu.
Okej, tak jak widać teraz też trzeba wziąć tamtą rurę.
Makani dołączył do walki. Zginął z ojcem i setkami innych.
Dobra. I ją musimy ogólnie przenieść.
Skąd wiesz, że to jego czaszka? Matka pochowała go w jaskini przy klifie, a King podobno splądrował tę jaskinię.
Po prostu tam jej nie ma lecieć, tylko ona ma być tutaj.
Prosiłam Westbury'ego, żeby oddał czaszkę Centrum Kultury, ale nie chciał się pozbyć cennego nabytku.
Więc już ją tu dajemy.
Więc buchnęłaś czaszkę. Wróciłam, kiedy był w pracy. Powiedziałam personelowi, że zapomniałam telefonu. Pozwolili mi poszukać. Wsunęłam czaszkę do torby.
Dobra, i teraz trzeba
Wiem, amatorszczyzna.
Ale musiałam zabrać czaszkę w należne jej miejsce.
I teraz musimy sobie jakoś zejść. I teraz schodzimy z dźwigu.
Prokurator chce, żebym spytała ją w ciągu doby. Wtedy umorzy sprawę.
No już trochę tam zrobili nasi budownicy. Bo już tak więcej powstało. Już taki trochę się dom robi, jak widać.
Jesteś pewna. To ma kamień. Czuję to. Nie zasłużył na półkę w domu brukacza.
Na górze tutaj nie ma jeszcze sufitu. Więc ogólnie dźwigiem teraz tam
Walczysz o słuszną sprawę. Szanuję. Ja też.
musimy tam sufit położyć.
Będziemy cię wspierać. Na 100%.
Ten dom będzie miał dwa piętra ogólnie.
Podnieś obie strony do kwadratu i pomnóż przez A.
I tutaj kładziemy właśnie tą plandekę.
Bez pośpiechu.
I okej, widzowie. Tutaj już postawiłem.
Zgadza się. Zdziwiony? Podglądałeś.
Jeszcze tam mogę trochę dorobić tego.
Poruszyłeś ręką na klawiaturze i spojrzałeś na wieczorem.
A więc okej, widzowie.
I nie ściągaj.
No i tutaj już dźwig można już ściągnąć.
Detektyw Katsumoto, jakiś problem? Zaginęła moja córka. Nikt nic nie robi. Nie wiemy, czy zaginęła.
No i ogólnie już mamy tak jakby dom.
Nie mają kontaktu. Odpalę Ile ma lat? Mów mi, nic nie wiem. 20 lat.
Tutaj mamy już normalnie dach robimy.
Na imię Karol. Miałem ją odebrać z lotniska. Co mówi przewoźnik?
Tutaj.
Wysiadła z samolotu. Ale między bramką a wyjściem zniknęła. Ma wyłączony telefon.
Więc okej.
Przyczyn może być mnóstwo. Stało się coś złego.
Tutaj.
Wiem, że się martwisz.
Tutaj.
Też mam dziecko, rozumiem.
Tutaj.
Ale Karol jest dorosły i przez godzinę możemy działać.
Dobra.
Takie przepisy.
Tutaj do środka możemy już dawać tak trochę rzeczy.
A gdyby chodziło o twoje
Tu już jakaś szafa jest. Też coś już takie.
Znam ludzi, którzy pomogą.
No, jakieś tu już meble dajemy.
Przyprowadziłeś klienta. Koniec świata.
Trochę będziemy robić ten dom.
Ale ktoś musi mu pomóc, a ja mam związane ręce.
Niestety szkoda, że ino tyle się staramy, a będziemy mieli ten dom ino
Dzięki za polecenie. Skoro mowa o pomocy, nie mogę się wstawić za Billem.
dzień albo i nawet i dwa. No nawet i w ogóle może.
To jest prokuratorem. Oczaruj go jak w sprawie Ricka.
Dobra.
To co innego. Kamery nagrały kradzież. Prokurator nie odpuści.
Już tak, już prawie mamy ten dom w sumie.
Chyba ma 62 lata. Jeśli ją skażą, dostanie 5 lat. W tym wieku to długo.
Tutaj już owinęliśmy trochę.
Może się zastanowić. Nie.
Już mamy prysznicę, normalnie toaleta.
Oby się opamiętała. Idę.
Jakieś kartony tutaj jeszcze wstawiamy już.
Informuję cię. Z powodzeniem.
Jak tutaj drzwi, już ladę zrobiliśmy.
Izzy? Thomas i Juliet. Dziękuję, że to robicie.
Tutaj jeszcze będziemy wsadzać, tu będzie toaleta, no.
Katsumoto podał parę faktów. Miałeś odebrać córkę z lotniska. Przyleciała rano z Japonii. Umówiliśmy się przy wyjściu.
Tutaj u góry będzie tutaj jakaś sypialnia pewnie.
Dzwoniłem, czekałem godzinę i nic.
Bo na dole to ja chyba nie będę nie robić.
Co robiła w Japonii? MMA.
Tutaj będzie chyba kolejny kibel.
Stoczyła parę walk. Przechodzi na zawodowstwo.
No, rozwijamy się.
Zbadam sprawę. Nie wiem, jakie macie stawki. Bez obaw.
Dach jeszcze tam chyba trochę trzeba dorobić, bo
Jeśli w dobę jej nie znajdziemy sprawy, przejmie policja. Na pewno coś się okaże.
ogólnie te swoje cegłówki to mało co dają. No ale tutaj mamy już, że praktycznie gotowy ten dach.
Ale... Co tam? Moja wspólniczka Juliet Higgins i ona.
Tylko jeszcze tutaj musimy coś, tylko tutaj jeszcze musimy zrobić.
Mam problem. Znowu.
Policja może sobie jechać. No.
Brat Aleny gra w Wojownikach. Alema załatwił bilety.
Dobra, tutaj jeszcze takie drzewka posadziliśmy, no i
I wejściówki na boisko. Pożyczyłem ci moje auto na randkę. Jesteśmy kwita. To inna prośba. Twoje auto?
jak widzicie, domek zrobiony.
Zapis z kamer z dzisiejszego ranka. Drugi terminal. Co dostanę?
W końcu mamy ten dom zrobiony. No, ale mało w nim będziemy mieszkać przez tych bambików, którzy nam wynajęli ten domek.
Rick nic nie wie o darmowym posiłku. Łatwiej prosić o wybaczenie niż
No, swoje BMW mogę do garażu wpakować.
Tutaj jest. Oczywiście.
No i w takim zarąbistym domu będę co prawda krótko mieszkał przez tych bambiczków.
Nie wyglądają przyjaźnie.
Ale na dole będzie ino to. Tu będzie takie po prostu miejsce.
Poznajesz? Żołnierze Matsui, szefa klanu Yoshida.
Chociaż tutaj mogę dodać jeszcze telewizor, ale to będzie toaleta.
Podłam Jakuzy. Podobny kawałek, narkotyki, hazard.
Ale tutaj mogę sobie dodać telewizor.
Policja stara się to ukrócić. Nie wygląda na porwanie. Kai idzie dobrowolnie. Może nie chce robić sceny.
Więc dajemy tutaj taką kanapę.
Może nie ma pewności. Popatrz na jej miny. Zaciśnięte usta, boi się. Dziwne u kogoś nawyku poważnie.
No nie da się tego postawić dobrze.
Masz rację, ale nie ma oznak przestępstwa.
Dobra.
Nie mogę śledzić kogoś bez powodu.
Taka kanapa.
Nas nie wiążą te ograniczenia.
Dobra, wystarczy w sumie jeden fotel.
Odezwiemy się.
Tak prosto i telewizor na ścianie.
Jeśli kombinuje z Matsui, źle skończy. Wyląduje w więzieniu albo w trumnie. Pośpieszcie się.
Taki duży. Tutaj o. Na dole postawimy PlayStation. Albo nie, bez konsoli, bo będę miał kompa u góry.
Odpowiednia tabletka.
No i tutaj mamy jeszcze telewizor.
Bo Opokan to silny lek właśnie na bóle mięśniowe, kostno-stawowe i reumatyczne. Jedna
Tutaj u góry mamy właśnie tak. No i tutaj jest taki po prostu pusty pokoik, żeby sobie coś zrobić.
W przypadku wątpliwości skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą.
Tutaj też pusty pokój.
Teraz ja Opokan zawsze Opokan.
Tutaj kibel.
Bez bólu przez całą dobę.
No i tutaj kibel taki. Tutaj szafa, więc tutaj będzie mój pokój.
Nie stanowią zagrożenia, ale mogą być drażniące i kosmetycznie wstydliwe. Na szczęście w leczeniu pomoże Fibrocontrol. Dzięki
Więc jak to mój pokój, to będzie szefowska kanapa. Tutaj. I tutaj będę nagrywał także odcinki, więc potrzebuję tutaj komputer.
2023 roku najwięcej klientów kupowało smartfony w Plusie spośród wszystkich operatorów.
Tak samo światełko. No a rzeczy na dole w sumie mi są niepotrzebne, bo
Czasu powinien działać środek nasenny. Zbyt długie działanie oznacza senność następnego ranka.
na tyle
Potrzebujesz leku nasennego?
to nie potrzebuję na dole, tylko u góry.
Pozwala zasnąć
W sumie ja to wynająłem na bardzo długo nawet.
6 godzin, po czym pozwala w naturalny sposób się wybudzić.
Jednak więc trochę tu pomieszkam w moim pokoju.
Go zgodnie z ulotką dołączoną do opakowania. Nie przekraczaj maksymalnej dawki leku. W przypadku wątpliwości skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą.
Więc no jednak by wypadało jakiś telewizor
Zdrowo przespana noc dobrze rozpoczęty dzień.
Mówię wiosna, myślę alergia i przekrwione oczy.
mieć, żeby tu się fajnie,
Sprzątam mieszkanie. Kurz i alergeny drażnią moje oczy. W spotkaniu z kotem moje oczy swędzą i łzawią. Na szczęście mam krople do oczu Visite Alergia.
kurde, kurde,
Od kiedy je stosuję, moje oczy są chronione przed alergenami. A zawarta ektoina i kwas hialuronowy łagodzą podrażnienie i swędzenie.
jedyne, to ja wiem, że tu miałem, to komputer, kanapa, dobra.
Można stosować 12 miesięcy od otwarcia.
To jest wyrób medyczny.
Miałem tutaj komputer.
Używaj go zgodnie z instrukcją używania lub etykietą.
Pracy ze znajomymi lub rodziną odkryj kulinarny świat Glovo.
Nie, nie, nie.
Zdrowe jedzenie, kuchnia lokalna, azjatycka i inne.
Tutaj chcę się dostać do domu.
Codziennie promocje do 50%. Pobierz Glovo i zamawiaj jedzenie, zakupy lub dostarczamy ekspresowo.
No to wcale nie jest for sale, no nie.
Jak majówka, to tylko z Obi. Teraz aż 170 topowych narzędzi akumulatorowych do Twojego ogrodu i warsztatu aż o 15% taniej.
Tutaj PlayStation.
Przyjdź i wybieraj spośród mnóstwa produktów w super niskich cenach.
No i to, że jestem takim lekkim hakerem, no to jakaś serwerownia. W sumie do serwerowni, albo dobra. Za PlayStation to nie chcę PlayStation, bo w sumie jestem hakerem, to mogę mieć gry z PlayStation za darmo, więc
O miłości, która rzuciła
Jestem ci winna pocałunek.
po prostu
Sean Connery
tutaj dajemy taką serwerownię.
Oddałam Lancelotowi jedną chwilę.
i Richard Gere.
Jedyne co możemy zrobić, to zgasić światło,
To twój na śmierć i życie.
zasłonić rolety, no i
Króla Artura.
Teraz wierzę w Kamelot.
moi drodzy,
Jutro o 11:00 w Szóstce.
tak zostawić ten dom.
Mam nadzieję, że nic się nie zniszczy. Wszystko mam zapisane w wyobraźni. Ania Shirley powraca
Ale dobra, ten odcinek już trwa długo, więc już go kończę, więc zostawcie lajka, suba, no i nara.
Gdyby jakiś mężczyzna powiedział, też byś się zmienił.